W miasteczku La Roche-en-Ardenne mamy wszystko, czego nam potrzeba. Kamienne domy zwrócone frontem w stronę rzeki, las schodzący prawie do środka miasta, ruiny zamku, no i deszcz, ten nieodłączny ardeński towarzysz. Z jego powodu schowam się za chwilę pod dachem mojego przewoźnego laboratorium i tu będę gotował. Bardzo porządna rzecz, tylko 5 litrów koniaku na 100 kilometrów. Drodzy Państwo, potrawa oczywiście belgijska, ba, potrawa ardeńska, to będą pory razem z ardeńską szynką. Pory, drodzy Państwo, to wielka ogólnobelgijska, ale również ardeńska namiętność i pokażę potrawę jedną z wielu właśnie z porów. Trzeba zacząć zawsze od odpowiedniego ich przygotowania, więc najpierw trzeba zdjąć, leciutko nacinając, zdjąć ten wierzchni liść. Tutaj w tym miejscu kryje się najwięcej brudu. Teraz tego pora natnę, nadając mu pożądaną wielkość, utnę koniec i natnę odrobinę, nie rozcinając do końca, bo on by się w trakcie gotowania rozleciał i trzeba go dokładnie, dokładnie, drodzy Państwo, wypłukać. I tak oczywiście z każdym używanym porem. Wypłukane pory trzeba teraz wsadzić do wrzącej, osolonej i leciutko osłodzonej wody. Ten jest ostatni. One się powinny gotować no, maksimum 20 minut. W zależności od wielkości trzeba bardzo uważać, żeby się nie przegotowały. Wtedy się rozpadną na poszczególne liście i cała piękna porowa forma pójdzie w diabły. Mogę Państwu powiedzieć o pozostałych składnikach. To jest olej słonecznikowy. On w tym wypadku dużo lepiej się sprawdza niż oliwa, bo oliwa ma bardzo intensywny smak. Ja będę robił sos w rodzaju winegretu i oliwa nie może całości przytłoczyć. To rzecz bardzo pyszna, mianowicie ocet, ocet jabłkowy, robiony z sidra wel jabłecznika. To jest jedna z tych rzeczy, która mogłaby być w Polsce produkowana, a z niezrozumiałych powodów nie jest. Tutaj mam tymianek suszony, oczywiście lepszy byłby świeży, ale o świeży tymianek nawet w Ardenach nie jest tak łatwo. Nie było. Kupiłem suszony, poradzimy sobie. Tutaj małe, słodkie cebulki, szalotki, bardzo popularne we francuskiej, belgijskiej kuchni. To jest również coś, co można by w Polsce uprawiać z powodzeniem, a coś, czego nie wiem dlaczego nie ma. Tutaj musztarda, ostra musztarda, no najlepsza byłaby z Dijon, jeszcze czosnek, no i coś, co stanowi o lokalności tej potrawy. Nie widzieli Państwo jeszcze szynki ardeńskiej w przekroju. Taki przepiękny plaster, szynka ardeńska w wersji niewędzonej. No i za chwilę będę robił sos, czekając na ugotowane pory.
Czosnek po posiekaniu jeszcze trzonkiem noża rozgniotłem. Jest tak jak należy. Można już wyjąć pory. Je trzeba wyjąć znacznie wcześniej, bo one po pierwsze muszą bardzo dokładnie obciec z wody, po drugie muszą wystygnąć. Więc teraz łyżką cedzakową, starając się ich nie rozwalić, wyjmuję na sito. Są w całości i one tutaj no, muszą 15 minut co najmniej sobie na tym sicie poleżeć. Teraz dalsza część sosu. Pory sobie stygną i woda z nich stopniowo wycieka. No na szczęście są pod klapą, bo woda z nieba by je zmoczyła równie skutecznie. Sos trzeba zacząć od tego, że do miski należy wlać ocet. I teraz do tego octu trzeba dodać sól i pieprz. Dlatego, że kiedy już dodam do tego na końcu oleju, zarówno sól, jak i pieprz w oleju się nie rozpuszczą, a zwłaszcza sól ma się rozpuścić, pieprz się nie rozpuści nigdy. Zatem teraz trzeba to wymieszać dokładnie, żeby cała sól się rozpuściła. Teraz tymianek. Gdyby to był świeży tymianek, wystarczyłoby go posiekać. Natomiast suszony trzeba pokruszyć, żeby wyschnięte listki tylko do środka wpadły, a te gałązki bardzo suche i twarde oczywiście w sosie znaleźć się nie mogą. Wystarczy przemieszać leciutko, dodać teraz do tego musztardę, nie za dużo musztardy, no pół łyżeczki maksimum i jeszcze dokładnie wymieszać. Za chwilę będę do tego dodawał następne rzeczy. Teraz szalotka i czosnek. Trzeba je tu nożem zagarnąć do miski. I następna rzecz będzie przypominała robienie majonezu, mianowicie będę do tego wlewał stopniowo olej, cały czas mieszając, aż sos dostanie takiej jednolitej, gęstej konsystencji. Najpierw malutko oleju, potem coraz więcej. Gotowy sos winien mieć gęstą, prawie majonezową konsystencję. Na półmisku lub na talerzu pory należy ułożyć rozcięciem do góry i polać je sosem, rozcięciem do góry po to, żeby jak najwięcej sosu w pory wniknęło, wnikło. Wszystko polewam, dość sporo tego sosu. No, on stanowi o dobroci tej potrawy, a poza tym bardzo ładnie wygląda. I to już by było prawie wszystko, gdyby nie Może nawet clou programu, mianowicie plastry ardeńskiej szynki, które jakoś tutaj trzeba ładnie, bardzo rozłożyć. Danie już za chwilkę będzie gotowe do jedzenia. Jeszcze proponuję gałązkę malutką tymianku. O, dla kontrastu tu zniknęła, na przykład tutaj, drodzy Państwo, i oto pory z ardeńską szynką, potrawa jadana tutaj bardzo często, za każdym razem z równie wielką przyjemnością. Proszę Państwa, już się będę żegnał. Jeszcze jedna, jak myślę, istotna rada. Jak będziecie Państwo po Ardenach spacerować, na wszelki wypadek miejcie ze sobą parasol, bo stęp i kiełbaski z dzika znajdą się po drodze gdzieś na pewno. Kłaniam się, do widzenia.